Witajcie w gotowaniu z Joanną. Dziś przyrządzimy mleko migdałowe. Ja już mam tutaj przygotowane migdały. Zapraszam do gotowania ze mną. To co? Bierzemy się za przyrządzanie mleka. Potrzebne nam będą migdały, które namoczyłam wczoraj w wodzie, mikser, sitko, ściereczka, przez którą lub gaza, przez którą przelejemy mleko. No i jak potrzeba, można dodać jakiś słodzik. Ja mam miód naturalny. Nasze migdały namoczone wczoraj wlewamy do miksera. I po prostu miksujemy. Po chwili miksowania, czyli po jakichś pięciu minutach, nasze mleko migdałowe jest gotowe. Szybko, <laughs> prosto. Co można zrobić z mleka migdałowego? Tak samo jak z kokosowego można zrobić budyń, kaszkę, można dodać do kawy. Można zrobić co tylko sobie człowiek wymarzy. I po prostu przecedzamy przez szmatkę. Przez szmatkę, przez gazę. Co tam macie w domu? Migdały można wykorzystać później do czegoś innego. I po prostu przeciskamy przez gazę.
Bardzo pyszna alternatywa dla normalnego krowiego mleka. Całkiem inny smak. Tak samo można robić na nim desery. I tak sobie przeciskamy. O. Mleka roślinne robi się bardzo prosto i szybko. Są bardzo zdrowe. No i nie zawierają laktozy. Niektórzy nie mogą spożywać laktozy. O. Tak oto. Szybko, prosto. Mamy nasze mleko migdałowe. Zajęło nam to, nie wiem, minutkę, może dwie. Może szyb, troszkę dłużej, bo przecież miksowaliśmy. dziesięć minut. Proszę bardzo. Smacznego. Nasze mleko migdałowe jest gotowe. Pachnie migdałkami. Można z niego przygotować, nie wiem, budyń, do kawy dodać, jakiegoś ciasta. Zapraszam do gotowania z Joanną.